On miał na imię Fred? W filmie?
No, chciałeś, wydym chciałeś wydymać Freda, teraz Fred wydyma was.
Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
W ogóle nie pamiętam filmu, na to wychodzi.
Siema. Mam, a raczej mamy dzisiaj dla was grę o nazwie Chłopaki nie płaczą. Tak, jest to gra. Sam się w zasadzie zdziwiłem, że jest taka gra. Czy jest dobra, czy jest fajna, czy warto w nią zagrać? Zobaczymy.
A, to jest instalacja. Wygląda prawie jak gra.
No właśnie, już na samym początku instalator jest ciekawy, chce wprowadzić humor z filmu, ale przede wszystkim gry. Pytanie, czy to wszystko się uda i ciekawe pomysły utrzymają się do końca?
Grucha, ty nie rozumiesz pewnych podstawowych kwestii. Ja jestem bohaterem tej gry, a ty jesteś tylko moim pomocnikiem. Grucha.
Chłopaki nie płaczą. Zacznij grę. Prolog. Sam prolog, samo wprowadzenie, intro, czy zwał jak zwał, jest bardzo długie. Tak długie, że...
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Fabularnie jest to rzecz jasna sequel filmu i opisuje on dalsze losy pary, czyli Freda i Gruchy, kozaków z wybrzeża. Powiecie, że Fred w filmie ginie z rąk Gruchy i tak, macie rację, ale na początku widzimy scenę, w której Fred zmartwychwstaje. Bóg daje mu po prostu drugą szansę i jeśli nie chce iść do piekła, a bardzo tego nie chce, to razem z Gruchą muszą wykonać pewne zadanie zlecone przez faceta z brodą. Oto całe wprowadzenie, a trwa ono jakieś dziesięć minut.
Co ty?
Po prostu spróbuj podejść do tego wszystkiego jak do gry. No cóż, czas na mnie.
W zasadzie to bez sensu, że już mnie irytuje ta gra.
Jak to widać na załączonym obrazku, jest to rzecz jasna gra przygodowa, w której sterujemy głównie myszką. Pytanie, czy zagadki są proste, logiczne i łatwe? Niestety, ale nie. I już tutaj na samym początku my zdążyliśmy utknąć. Przecież mógłby łopatą po prostu zabrać te kluczyki, ale nie.
Może za krótka ta łopata.
Te. A co ze sterowaniem? No cóż, może i skomplikowane ono to nie jest, za to jest toporne, przestarzałe i nieintuicyjne. O, wiem. I naciskasz przedmioty.
Kawał badyla.
No weź go, okej. Powrót. I kluczyki od samochodu. Nie grób, kluczyki. O. No sterowanie jest debilne. I.
No, ładnie się to wszystko zaczyna. No pięknie. Cudownie. Wady konstrukcyjne drogi dają o sobie znać. No pewnie zagierka jeszcze kładziona.
<laughs>
Hmm, miesiąc temu mogła być kładziona.
No to wciąż takie aktualne, nie?
Tak.
Sweterek. <laughs> Nie zrozumiesz historii tego sweterka.
To prawda.
No cóż, fabuła powinna robić się coraz bardziej ciekawa, powinna wciągnąć, powinny mieć miejsce jakieś zwroty akcji, ale no właśnie ich tutaj po prostu nie ma.
Siadaj, Grucha.
A tutaj na praktycznie samym początku naszej przygody z kozakami z wybrzeża ktoś wpadł na świetny pomysł, by postawić płot przed osobą i przedmiotami, z którymi można wejść w interakcję.
Nie zrobię tego.
W rezultacie musimy idealnie celować, by kliknąć w to, co akurat nas teraz interesuje.
O, same dobre, najlepsze rzeczy. To na co jest popyt. Mam zielone do płuca i białe... Nie, no wiesz, o co chodzi.
A co z humorem? Jak mam być szczery, parę, dosłownie parę gagów spowodowało u nas delikatny uśmiech. No i tyle. Niestety, większość dialogów jest sucha, czuć cringe na kilometr, a robienie gry dla młodzieży wyszło tutaj po prostu sztywno.
Kozacy z wybrzeża, no rany boskie! Przecież ja o was słyszałem!
Fajnie, że masz dobry słuch, pajacu.
Natomiast co do logicznych zagadek, a raczej pchnięcia fabuły dalej, nie obeszło się u nas bez użycia poradnika. By wyciągnąć dzieciaka ze skateparku, musimy wrócić do stróża, a u niego poszperać w śmietniku i zabrać stary olej, a z apteczki bandaż. Dalej wracamy z powrotem na skatepark, by wylać tam olej, gdzie ziomal, jak to nazywa gra, śmiga na desce. I tutaj bez zaskoczenia, on oczywiście nic nie podejrzewa i wywala się, a my, by zdobyć respekt u młodzieży, lecimy mu z pomocą.
On go związał, a nie opatrzył.
No, a teraz jest mi głupio, że im nie wierzyłem.
O Boże, i jeszcze takie nerdy. O, nawet są podpisani jako nerdy.
E, tak, absurdów ciąg dalszy. Gra skierowana dla młodzieży śmieje się z młodzieży, że siedzą w kafejce i grają w gry.
Ich, chłopaki, żal mi was.
Gra przygodowa to różne miejsca, które rzecz jasna musimy odwiedzić, z kimś pogadać, coś zebrać, coś zrobić, ale w odpowiedniej kolejności.
To szyld sklepu z odzieżą.
Od razu odzieżą, to ciuchy na wagę.
Akurat ty, Grucha, nie powinieneś wypowiadać się na temat stylowych ubrań.
I tak, gra jest też turbo przegadana, długie dialogi, często prowadzące do absolutnie niczego, a najgorzej, że nie da się pominąć jednej kwestii, a cały dialog, co tylko niepotrzebnie wydłuża grę.
Panie Winyl, nalegamy. Czy można wreszcie zacząć przesłuchiwać te cholerne płyty?
Przegięta animacja oczywiście, że tutaj się znalazła, do tego stopnia jest to przesadzone, że bardziej jest to karykatura i najzwyczajniej po prostu to tutaj nie pasuje.
Grucha, ja ciebie proszę, ty mów normalnie.
Dobra, kończymy to i za gra nas rozwaliła. Boże, ale...
Poczekaj, a ile jeszcze mamy?
Ła. Udało nam się wspólnie przejść jakąś jedną czwartą gry, no bo tutaj, właśnie tutaj się zablokowaliśmy i nie mieliśmy pomysłu co dalej, a ten wybitny tytuł zbytnio nas nie zachęcał do tego, by to dalej kontynuować. Samemu udało mi się ukończyć ten tytuł, rzecz jasna z poradnikiem i postępując tak jak trzeba po kolei. Wnioski? Oprócz wspomnianych wad, niemalże braku zalet, generalnie fabuła jest kiepska, a gra jest najzwyczajniej nudna. Chłopaki nie płaczą to świetny film, a gra to coś, co miało się wybić na fali popularności kinowego hitu. Czy to wyszło? Nie, niestety, ten tytuł jest najzwyczajniej w świecie mocno średni, z przestarzałym gameplayem i wszechobecnym cringe'em.
W sumie to nie wiem, dla kogo została stworzona ta gra. Nie wiem, czy dla fanów, czy dla dzieci, czy dla dorosłych. Te dialogi są takie strasznie przegadane i trwają tak długo i człowiek wręcz zasypia, a i tak nie wie, co ma dalej robić. Nie wie, gdzie ma pójść, co kliknąć. Strasznie nieintuicyjne sterowanie według mnie. I no nie wiem, przerost formy nad treścią po prostu. Albo odwrotnie, treści nad formą chyba w tym przypadku. To chyba nie da się, nie da się skończyć tej gry. W sensie bez kilku drzemek i rozłożenia sobie tego na, na parę dni po prostu. Bo no, zanudzi się człowiek po prostu.
Na plus na pewno tutaj wychodzi grafika, która jest rysowana i mimo wszystko po upływie tylu lat nie wygląda źle.
Fakt. Grafika się broni. No i y, dubbing też jest okej.
Dubbing, przede wszystkim dubbing, no Cezary, Cezary, no.
Tak, no ale inni aktorzy tak samo, no jakby tu robota została wykonana super, tylko po prostu grywalność tej gry tutaj tak naprawdę leży.
Czy warto zagrać? Na to pytanie niestety musicie odpowiedzieć sobie sami. Nasze zdanie znacie, raczej jest to gra właśnie z tych, gdzie licencja filmowa nie wypaliła. Powstało to tylko po to, żeby zarobić jeszcze dodatkowy hajs na naprawdę kultowym, świetnym filmie, który broni się do dzisiaj gra. No niestety, ale nie. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć.
Ale coś może uda się zarobić na jej specyficznym podejściu do życia. Mówię ci, grucha, żyjemy w wariackim kraju i wariackich czasach. Tutaj co drugi typ to debil. Życie w tym rejonie Europy rodzi, grucha, patologię. I w tym tkwi właśnie problem. Tu zawsze musisz się z kimś dogadać. Tu zawsze musisz sobie coś załatwić.